Czy modliłeś się kiedyś we śnie, żeby odpędzić od siebie złe moce? Byłem w kuchni i rozmawiałem przez telefon. Kiedy skończyłem, powoli podszedł do mnie mały chłopiec. Spytałem go, czy chce się czegoś napić. Nic nie odpowiedział. Spojrzał mi tylko w oczy, potem w jakieś miejsce za mną i zniknął. Odruchowo obróciłem głowę, żeby dowiedzieć się, co zobaczył. Na krześle siedziała starsza kobieta i patrzyła na mnie. Byłem zaskoczony, że ona tam jest, więc powiedziałem: O Jezu, ale mnie pani wystraszyła. Po tych słowach jej twarz wykrzywił okropny grymas i z obrzydzeniem w głosie zaczęła mówić. Ciągle tylko ten Jezus i Jezus. W tym momencie zadziałał we mnie jakiś instynkt. Chwyciłem ją za ramiona i powiedziałem: Ojcze nasz. Kobieta szarpnęła się i wydała z siebie dziwny pomruk. Już wiedziałem, że coś jest nie tak. Zacząłem się więc modlić. Wiedziałem, że tak trzeba. I jeżeli teraz ją puszczę i przestanę odmawiać modlitwę, to może stać się coś bardzo złego. Kobieta zaczęła się szarpać i krzyczeć. Jakaś zła siła zatykała mi usta, ja jednak modliłem się dalej w myślach. Nie czułem strachu, pomimo napierającej na mnie wściekłości kobiety. Wręcz przeciwnie, czułem w sobie potężną moc. Zdawało mi się, że brałem udział w takich scenach już setki razy. W końcu przy którejś modlitwie zła siła osłabła, a po chwili odeszła, a wraz z nią starsza kobieta. Zwyciężyłem. Wykończony, ale szczęśliwy usiadłem na krześle, żeby odpocząć. Wtedy pomyślałem sobie, że chłopiec i kobieta to były umęczone dusze, które nie mogły zaznać spokoju. W ułamku sekundy dookoła mnie pojawiły się inne postacie. Było ich mnóstwo. Wszystkie stały w milczeniu, patrząc na mnie, a w ich oczach czaił się mrok.